Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku serii Kim jest? Dzisiaj sobie przedstawimy jednego z nielubianych przez fanów członków Aleksandrii. Opowiemy sobie o synu lidera Aleksandrii lub liderki, jak to było w telewizyjnej wersji The Walking Dead. Jak zwykle na początku przedstawię wam komiksową wersję postaci, a potem przejdziemy do wersji z serialu, chociaż w tym przypadku różnica jest niewielka. Spencer po raz pierwszy w komiksie pojawił się w siedemdziesiątym drugim zeszycie. Był bardzo przyjaźnie nastawiony do Andrei i ciekawy jej historii, jak z urzędnika z kancelarii przerodziła się w doskonałego strzelca. Jego komiksowa wersja jest bardzo podobna do tej z serialu. Różnica jaka jest pomiędzy dwoma uniwersami to taka, że Spencer romansował z Rositą w serialu, a z Andreą w komiksie, lecz ona zamiast niego wybrała Ricka. Spencer po stracie rodziców zaczął bardziej przejawiać wrogie zachowanie wobec Ricka i podważał każdą decyzję podjętą przez nowego lidera Aleksandrii, w szczególności kiedy szeryfa nie było w mieście. Spencer jest tchórzliwą, kłamliwą osobą, która myśli tylko o sobie. Kiedy Negan odwiedza Aleksandrię pod nieobecność Ricka, Spencer przejmuje rolę lidera i wpada na pomysł, że przy pomocy Negana jest w stanie obalić Ricka i przejąć władzę nad Aleksandrią. Podczas rozmowy z Neganem wyjawia mu, że Rick tak naprawdę nie powinien być liderem Aleksandrii i że jeżeli Negan pomoże mu przy zabiciu Ricka, on przejmie władzę nad miastem i będzie on wiernie służył zbawcom. Negan czuje obrzydzenie postawą Spencera, że będzie czekał na śmierć Ricka, lecz sam tego nie załatwi. Negan wspominał mu, że Rick go nienawidzi, lecz ma na tyle odwagi, by pracować dla niego i że naraża swoje życie dla wszystkich swoich ludzi. Negan wspomina, że Spencer jest pusty w środku i swoim nożem rozcina brzuch Spencera. Po chwili żartobliwie mówi, że się mylił, odchodząc nie okazując skruchy, że w ogóle go zamordował. Jak widzicie, historia Spencera nie jest zawiła i jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach zgodna z komiksem. To by było na tyle w tym odcinku, ja się z wami żegnam i zapraszam was na inne serie, które prowadzę, na przykład Szybkich Faktów, czy też teorii dotyczących The Walking Dead. Trzymajcie się, cześć i do następnego.